Tegoroczna edycja Palma Film Festival to jest zdecydowanie mistrzostwo świata. osiemnaście wspólnot, osiemnaście filmów, dwie diecezje, warszawsko-praska i radomska. Filmy zaskakują pomysłowością, przesłaniem, fabułą, filmy zaskakują artyzmem, tym jak dobrze są zrobione i jak dobrze wyglądają. Wszystkie wspólnoty bardzo się postarały, to widać. Widać, jak wiele trudu włożyły w przygotowanie swoich filmów. Tak sobie pomyślałem, że w sumie fajnie by było wynagrodzić to wszystkim tym, którzy się w to zaangażowali. Żyjemy w czasach, w których ogarnięcie rzutnika, ekranu, telewizora czy nawet zwykłego laptopa nie powinno stanowić dla nikogo żadnego problemu. W sumie fajnie by było z całą naszą wspólnotą zobaczyć wszystkie filmy tegorocznej edycji. Poza oglądaniem filmów warto sobie przygotować takie zwykłe kartki z tytułami filmów do głosowania, aby już wstępnie zobaczyć, na kogo warto zagłosować, a na kogo nie. Tak też zrobiliśmy na naszym poprzednim spotkaniu. Rozstawiliśmy rzutnik, ogarnęliśmy ekran, rozstawiliśmy głośniki i po każdym z obejrzanych filmów głosowaliśmy na niego w skali od jednego do pięciu. Palma Film Festival to coś wyjątkowego, coś niepowtarzalnego i jedynego w swoim rodzaju. Coś, czego inne diecezje mogą nam pozazdrościć w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Palma integruje, bawi i uczy już od czterech lat. Sprawia, że trzeba ze sobą dobrze współpracować, aby stworzyć coś pięknego, coś, co się będzie ludziom podobało, na co będą głosowali. Zrobienie dobrego filmu wymaga ogromnego trudu i niesamowitych ilości czasu poświęconego na nagrywanie.
Wiem o tym, bo Wika o tym wie.
A poza tym nasza wspólnota także zrobiła film na tegoroczną edycję. Przyznanie Złotej Palmy i Pod Tamaryszkiem będzie pewnego rodzaju wynagrodzeniem, to bez wątpienia. Jednak dostać je mogą tylko dwie wspólnoty, a ja uważam, że uznanie należy się wszystkim. Co więc można zrobić w takiej sytuacji? Filmy nagrywa się po to, żeby były oglądane. Może więc warto zastanowić się, czy nie poświęcić najbliższego spotkania na pokazanie filmów tegorocznej edycji P F F w swojej wspólnocie i tym samym na wynagrodzenie trudu włożonego w ich nakręcenie. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Rozważcie także subskrybowanie naszego kanału. Podzielcie się z nami w komentarzach, kto według Was wygra tegoroczną edycję P F F.